Uuu. Dzisiaj znajdujemy się na serwerze, e, tfu, no, na serwerze e, DolinaZip, e, jeśli dobrze pamiętam. Dostałem się na dolinę po czasie, ponieważ e, zająłem trzecie miejsce w konkursie, a do wygrania było właśnie dojście na DolinaZip. E, jak widzicie, jest tutaj nasza truskawka, którą pozdrawiamy i wszystkich, którzy są teraz. Przywitajcie się z, z YouTube. E, Jak widzicie, na pierwszy rzut oka mam tutaj e, niewielkie zabudowania. E, byłem już przed chwilą przy chacie Squitcha, czy Squitcha, Squid, coś takiego, łamaniec języka. E, co chcesz? E, teraz chyba będę sobie wybierał jakieś miejsce na hausik. Okej. <laughs> Dobra, niech mi da to drewno. Where are you? What the hell? O, drewno. Danke. Nie bij mnie. No nie bij mnie. Dobra. Teraz wybierzemy... O, no jakieś... Se... No, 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 no. Gonna fight me? O, mam ścieżki od ciebie. What the? Aha, da się? Fuck. Oho. Jakiś ładny mostek, którego nie widziałem. Dobra. Trzeba znaleźć jakieś miejsce na osiedlenie się. Tutaj jak widzę jakiś teren, ale ja się zbuduję tam. To będzie prezentacja z tego serwera, ale ja będę z niego nagrywał częściej, yy, ponieważ serwer mi się bardzo spodobał. Yy, polecam go szczerze yy, i jestem naprawdę bardzo wdzięczny, że zostałem dodany na dolinę. O, na moment. Oho.
Dobra. Y, teraz jakieś sensowne miejsce. Gdzieś tu będzie ładnie? O! Oto mamy zwycięzcę. Tu miejsce będzie jako na mój domek. Tu jest jakaś polanka, ale to mniejsza o nią, kizją. A może są jakieś kity? O, kit, tools. Food. Aha. Nie, że chyba napisałem. Food! Aha. Dobra. My się wybudujemy się, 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 że się tu, się. Dobra. To tu będzie nasza, nasza szacowna pacjenta. Yy, dostaliśmy już taka drewna. Yy, po pierwsze musimy mieć crafting, podstawowe wyposażenie i yy, qui... No nie wiem, no nie będę was zanudzała na tym odcinku. E, ser, to jest wczęta nowa e, a, e, to jest nowa e, seria z Doliny Zip. E, będę tutaj e, nagrywał. E, no, no co ja mam mówić? Chyba mogę tylko powiedzieć wam siema i do następnego odcinka. E, cześć!